Witam. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się krokiem trzecim i czwartym filaru Preventive Maintenance. Krok trzeci jest to rozwój kompetencji obsługi profilaktycznej wśród techników utrzymania ruchu. W tym kroku tak naprawdę, jak i w Autonomous Maintenance, mamy odpowiednie programy szkoleniowe dla techników. Należy pamiętać, że w standardzie, który żeśmy sobie zdefiniowali w poprzednim kroku, mamy zbudowane, opisane, co należy wykonać. Ale uwaga, teraz musimy również zastanowić się, w jaki sposób te przeglądy, te standardy powinny być wykonywane. Dlaczego my to robimy? Tutaj na slajdzie pokazujemy sobie pewne kroki, standaryzację przeglądów obsługi profilaktycznych, czyli będziemy mieli powtarzalność wykonania danego zadania, to co jest ważne, unikanie rutyny. W wielu przypadkach widziałem, gdzie technicy nie zwracali uwagę na poprawność wykonywanego zadania czy czynności i często robili to po łebkach, czyli tak zwana rutyna się wkładała w te zadania, a od rutyny do wypadku już jest niewielka, niewielka droga. Następnie to, co musimy zapewnić, to są tak zwane dobre praktyki w miejscu pracy, czyli zawsze możemy się wrócić do dokumentacji szkoleniowej i zobaczyć, jak należy w sposób poprawny przeprowadzić daną czynność. To też jest dobry element do tego, że jeżeli technik wykonuje jakąś pracę, ale z małą częstotliwością, czyli powiedzmy sobie raz na 2 lata, to poprzednim razem, kiedy wykonał tę pracę, być może już zapomniał odpowiednich technik, procedur, jakie należałoby przestrzegać. Czyli wtedy bierze sobie taką instrukcję, rzut oka i już wie dokładnie, jak należy tą czynność wykonać. I oczywiście to, co jest ważne dla nas, to jest zapewnienie jakości pracy. Jak taka dokumentacja wygląda? To mamy przykład instrukcji wykonywania czynności obsługi technicznej, taka Maintenance One Point Lesson, tak, gdzie widzimy opis wykonywanej czynności. Tutaj będziemy mieli rysunek złożeniowy, krok po kroku, jak należy wykonać daną czynność i oczywiście jeszcze zdjęcia poglądowe. To, co jest ważne, musimy również zapewnić, jakie są części standardowe do wykonania danej pracy, jak i również instruktaż związany z bezpieczeństwem. Fajnie jest taką dokumentację sobie tworzyć, bo dzięki temu faktycznie będziemy mieli powtarzalność tychże prac. Tak? I to pomoże nam zbudować standard wykonalności danych prac. Teraz przechodzimy sobie do kroku czwartego, czyli ocena systemu obsługi profilaktycznej. Tutaj mam pytanie, które jest zamieszczone na slajdzie. Jak zmierzyć skuteczność programu obsługi profilaktycznej? W tym przypadku Tworzy się różnego rodzaju kryteria, systemy na zasadzie, ok, robiłem przegląd profilaktyczny, czy po przeglądzie profilaktycznym wystąpiła mi awaria, czy ta awaria ma pokrycie w zadaniach obsługi profilaktycznej i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście każdy system, który będzie skuteczny, będzie systematycznie wykonywany przez Was, jest jak najbardziej właściwym. Niemniej jednak chciałbym Wam pokazać zdjęcie. Czy obrazek pierwszy czy drugi? Czy tak będzie skuteczny, czy drugi będzie skuteczny? W jednym przypadku widzimy, linia czerwona nam faluje i mamy fluktuację, że nam wzrasta, rośnie, wzrasta, rośnie, a w drugim przypadku linia czerwona nam spada. Co to oznacza? To oznacza, że na jednej linii, to mamy jeszcze bardziej dokładne informacje, na jednej osi pokazujemy sobie czas poświęcony przez techników utrzymania ruchu na wykonywanie przeglądów obsługi profilaktycznej, to są te zielone słupki, a czerwona linia pokazuje nam czas poświęcony na usuwanie awarii, czyli zlecenia naprawcze nieplanowane. I teraz jest zasada taka, że im zielony jest wyższy, czerwony niższy, to jest ok, ale uwaga, również w pewnych zakresach, a mianowicie czas poświęcony obsługę profilaktyczną powinien zawierać się między 30 a 40% czasu dostępnego przez technika utrzymania ruchu, a czas poświęcany na awarię powinno być między 5 a 10% czasu dostępnego technika utrzymania ruchu. Jeżeli ta korelacja będzie zachowana, to wtedy my możemy powiedzieć sobie tak, mamy skuteczny program obsługi profilaktycznej i możemy go bardzo łatwo zmierzyć i powiedzieć, że w tym zakresie, w którym to wykonujemy, jest on dla nas jak najbardziej skuteczny. Oczywiście do tego możemy dodać sobie jeszcze różnego rodzaju wskaźniki związane właśnie z kosztami i tak dalej. Tutaj mamy przykład takiego wskaźnika. Pierwszy to jest robocze godziny obsługi profilaktycznej jako procent roboczogodzin obsługi. To jest wskaźnik O18. I tutaj możemy sobie ten wskaźnik właśnie wizualizować, gdzie będziemy widzieli, jak się zachowuje nasz trend, czy ten trend jest wzrastający, czy malejący, i dzięki takim właśnie wskaźnikom czy miernikom możemy oceniać skuteczność programów profilaktycznego. Także mamy omówione cztery główne kroki budowy programu filaru prewencyjnego utrzymania ruchu. Należy je skutecznie i systematycznie prowadzić i pamiętajmy jedną bardzo ważną rzecz. Egzekwowanie obsługi profilaktycznej jest elementem nadrzędnym. O tym będziemy mówili sobie również w następnym filarze, w kolejnych filarach, gdzie będziemy mówili sobie na temat zarządzania pracami obsługi technicznej, na co już dzisiaj gorąco Was zapraszam i dziękuję za uwagę. Zachęcam do oglądania dalszych odcinków.